Cześć widzowie, nagrywamy dzisiaj serwer R, R G M C kropka P L, tak?
Nie, nie.
Tak, tak?
Rymy G C.
A, R G M. No, nie no, Bedwarsy to już nagrywam.
I P będzie w opisie rymy by, rymy, rymy G B C.
Nie, nie. Megadrop. Wszystko to jest ogólnie na jeden... O! Się... A nie, no to, to też nie. Przecież box P V P niezbyt fajny.
Serwer ogólnie jest...
Ogólnie ten serwer jest anarchia bez zasad. To jest anarchia, po prostu anarchia. Um, Skyblock, ale oczywiście wszystko jest na jeden siedemnaście.
Nie, no to spróbuj wejść, spróbuj wejść.
Coś, dobra, no to, to, to na Skyblock spróbujemy. To, to Skyblock.
No i co?
A.
I teraz Island, Island, Island.
<laughs> Co? No to.
Albo nie, czekaj. To jest wyspa. Wyspa. Aj, wyspa. A nie. Island. R A T. Teraz jak chcesz nazwać swoją wyspę?
Karuba.
Karuwa.
Czy, czy... No wiesz, mniej. No, i już.
Nie ma.
No i dobra.
Wiesz co chyba zrobić, jak zrobić generator kobla.
No. O, nawet ktoś pomyślał, że się może nie udać. <laughs>
<laughs> Nie no, ale chyba wiesz.
um, może, może to zbiorę trochę dirta, bo nie czytałem jakiś tam poradnik, jak zrobić takie coś.
My to...
Miałem z tego nagrać taką serię. Też chciałem na nagrać.
Łam.
Z One Blocku mam w ogóle mam na nagrywać też serię. Czekaj. Yy, według tego poradnika. Yy, może tutaj to zrobię lawę. Tak, tak, tak,
Jeszcze dwa do przodu.
tak, tak, tak i tak. I tutaj powinno spływać l... Nie. Woda tu.
Dobrze, dobrze.
Nie pamiętam już, jak to się w sumie robi.
I tutaj będzie woda spływała. Teraz zniszcz jeden blok i drugi.
Tu?
I teraz tutaj postaw. I teraz... O, tutaj postaw.
Wodę tu ma postawić?
Nie, tutaj postaw blok, blok, dirt.
Tu?
Dirt! Tutaj, o. No i teraz tutaj lawa.
Tu lawa.
Nie, o, patrz. Tutaj lawa na górze.
No to tu?
Tak.
Ale przecież to mi zaleje tutaj.
No to, no to tutaj na dole. Ale najpierw wylej lawę, żeby nie było.
Widzowie, że tak trochę <clears throat> lamię, ale po prostu nie, nie umiem. Nie umiem i to mogę, mogę się nawet przyznać, nie umiem. Zobaczcie, że tu lawa. L- lawa, woda.
Tak, tutaj leje się lawa.
Woda?
Tak, woda.
<gasps> O, działa! To działa! O kurde!
Zrobiłem. Zrobiłem.
Ej! Spierdzielam. Nie, nie, nie.
Nie, tak do widzów?
Nie. Nie.
Przecież to młodszy.
Nie, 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 nie. O nie, nie, nie. No i widzisz, znów się robimy!
Ale przecież to młodszy.
O kilo. Skórzana zbrojka. Po co mi skórzana zbrojka? Ja bym się chciał zapytać.
No teraz koblarka. I za kobla oczywiście sprzedajesz. Potem za sprzedany hajs kupujesz generatory.
Aha. Jak to się spaliło? Ja nie. A lód i lód. O jedzonko, ktoś pomyślał w końcu.
Hełmu nie zakładaj,
Po co?
bo nie będzie tego.
Właśnie. Kurde, mucha. Spalaj. Jezu, muszki, muszki. Ja to może zetnę jakoś te drewno i coś z tego będzie.
To właśnie ono ci się spaliło.
Kto tak powiedział.
Pali ci się.
I może się spalić. Czekaj, to, to mi się spaliło te pięki? Wszystkie? Może trochę.
Trzy, a było sześć.
No to... <laughs> Cztery. Y, dobra, y, piasek. Mhm. Ej, może będzie coś tutaj, myślisz? Będzie coś tutaj?
Myślę, że będzie tutaj kobel. Ale kop się do dołu, kop się trochę do dołu.
Ale wiesz, taktyki. <clears throat>
Do dołu jeszcze trochę.
Mhm, tak, na pewno coś tam będzie. Jak, jak coś tam będzie, to...
A weź skocz, czy będą itemy zachowają się.
To może scho schowam jakieś mleczyka wezmę może.
Nie.
Może tylko.
Dobra.
Ui. I teraz.
Nie.
Jak to było? Island? Czy coś? Is... Is... Island? Island? Um, jak to było? Weź mi. Ale co, ej, jest zachowana... Artek? No nie, no. Artek, nie. Karuwa czterdzieści... A, no. Co ty wpisałeś? Po prostu Island?
Tak.
To dla was, widzowie.
Tak, to dla was widzowie. Kwiatka spaliłeś dla widzów?
Nie. Wcale, wiesz? Nie. W ogóle.
No dobra.
W ogóle jak to mam uzyskać jakieś dobre itemy, jeśli to jest sam kamień?
Daj.
Czekaj, czas, czas, cza, czekaj, czas, czas. Y, dobra.
Dobra, jeszcze bardzo mało. Będziemy powoli chodzić. Czekaj, Andrzej, daj na chwilę.
Nie będziemy się żegnać. No ale...
Ale sklep. Patrz. Sklep. Teraz
Jak oni to zdobywają?
no patrz. Sponsor.
I co?
Teraz, i teraz fly. I teraz fly. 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 Fly.
Ej, pa! Nic tutaj działa.
Co?
<laughs> Szczęście.
Stołniarka.
Aha, to już wiemy, jak to działa przeze mnie. Bo ja to zawsze tylko myślę o takich rzeczach. <laughs> Prawda, Bartek?
Dobra, kop, kop.
Hej.
Kop.
Ale czekaj, sobie ustawię. Czekaj.
Ten kilof to nawet enchantów nie ma, co oni dali? Daj na trzy. Daj.
Aha, to tyle! To po co ja to budowałem?
<laughs> Ale tylko, tylko kobel dostajesz?
Tak.
Nie. Słabe.
Yes.
Serwer jest zero na dziesięć. Ale weź napisz, weź napisz ukośnik sklep.
No i dobra.
Sklep ukośnik.
Ukośnik C, K, C, K, L, E, B. Enter.
Sklep. O i patrz, daj na chwilę.
No, no masz.
Teraz rynek. Jak to? Dobra, i teraz sobie sprzedajesz.
Bloki. A tu można zrobić prawdziwe pieniądze?
Sprze <laughs> Nie! O i teraz sprzedajesz to.
No. Czekaj, no to może ja ze...
To tylko...
Może ja, może ja tutaj... Yy, crafting, crafting...
I za szesnaście kobla potem możesz sobie kupować więcej kasy.
A ja w ogóle miałem na, mam na son...
Ej, dobra, potem do mnie to nagrywamy.
No dobra. O, akurat mam. Zbagowało mam się.
A i zaraz u y, Jakuba jeden dwa trzy będzie odcinek.
A nie. Tak. Ale czekaj, ja nie mam węgla, to jak mam to...
Ja... Zaraz, a z czego będzie odcinek?
Odcinek?
No.
No, z... nie wiem, jeszcze zobaczę.
Może z Minecrafta.
Z Minecrafta, nie no, może C S G O wypuszczę. C S G O.
Go, A C S A. C S A, Tu,
Słuchajcie, muszę zobaczyć czas, bo czasami nam nie...
Najmałem.
Aha. Dobra, to będziemy się żegnać powoli.
I zaraz u mnie wlatuje film z tego samego.
Mhm, no właśnie. Ale ty nie robisz tego na zapas?
No, no, robię, robię.
No właśnie. Więc u mnie, ja już mam, no, mam dziewięć minut na zapas, więc się nie dziwcie, jeśli będę robił jakiś kon...
Teraz jest dziesiąty.
No tak, dziesiąty, ale go przecież jeden wypuszczę, to będzie i tak dziewięć. No właśnie, więc my już się powoli żegnamy i sobie chyba więcej na zapas, bo lubię nagrywać. No a mój kolega po prostu nie musi. Więc dobra, tam nie...
Nie no, muszę. Nara, nara!
No więc my się żegnamy.